Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię w czterech odcinkach. Przykłady B, C oraz D to będą bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz powiem Ci, jak rozwiązać przykład A. Zajmiemy się w tym zadaniem problemem stonogi, która ma siedem par nóg. I teraz na nogi może włożyć siedem par kaloszy, każda para jest w innym kolorze. Ok. I pierwsza sytuacja sytuacja jest taka, że ta stonoga nie rozróżnia kolorów ani butów lewych i prawych, czyli znajduje jednego spośród czternastu butów i zakłada na nogę. No więc na pierwszą nogę może założyć buta, kalosza na czternaście różnych sposobów, tak? Bo nie jest to dla niej ważne, czy but jest lewy, czy prawy, czy koloru zielonego, żółtego. Dla niej to jest obojętne. Jeśli teraz wybrała, załóżmy, kalosza lewego zielonego, no to prawego zielonego sobie założy o tutaj. No i wtedy ma, pozostaje trzynaście możliwości wyboru, nie? Albo może tutaj na przykład założyć kolejnego kalosza. Jednego ma już założonego, więc pozostaje trzynaście możliwości wyboru. Następnie dwanaście możliwości, jedenaście, no i tak byśmy otrzymywali możliwości wszystkie do ostatniego kalosza, czyli do tego jednego kalosza, który zostanie na końcu. Stosując tutaj regułę mnożenia, moi drodzy, otrzymamy taką odpowiedź. czternaście silnia sposobów. Na tyle sposobów może założyć ta stonoga kalosze.